Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na wojowniku i mamy czterysta pięćdziesiąty ósmy poziom. Powolutku, powolutku zbliżamy się do czterysta sześćdziesiątego. Oczywiście no to jeszcze nam troszkę zajmie, ale ten event expa nam na pewno w tym pomoże. Więc tutaj oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, subika, jeśli jeszcze nie macie, i odwiedźcie koniecznie linki w opisie, czyli Fundusz Wsparcia na P C ta, bo zbieramy tam na P C-ciorka, i Discord dla widzów. Zachęcam, zachęcam, jak najbardziej zachęcam. Dzisiaj dostaliśmy tutaj na wojowniku nieśmiertelkę. Jutro też dostaniemy nieśmiertelkę, więc ja jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony, bo ta nieśmiertelka właśnie przekracza nam kolejne sto dni trzymania, więc jestem z tego happy. Tu możemy sobie to sprzedać, bo to jest kamień z rana, który odebrałem przed nagraniem odcinka, więc to jest spoko. Powoli nam się też kończą tutaj epiki, więc tutaj epików wolałbym nie wrzucać, ale zaraz zobaczymy, jaki jest plakat. Nakarm pupile. No, więc sobie tutaj wrzucimy coś po prostu takiego, co nam się... O, buty są do kotła, więc sobie od razu sprzedamy. Czy coś tu mamy takiego, co by nam się przydało do rozmontowania? No nic nie mamy takiego, tu wszystko jest do sprzedania do wiedźmy. <clears throat> Więc niedobrze, niedobrze. czterysta aury. <clears throat> Czy my chcemy tą broń jeszcze przerzucać? To jest dobre pytanie. Czy zostawić sobie dziewięć epików po prostu? Dobra, zróbmy tak. Wrzućmy sobie tą broń, broń dla magusia, rozrzut słaby, ale zobaczmy po prostu z ciekawości, ile ona by nam tu dała. Plus sto czterdzieści cztery, więc jak przyjdzie legendarny loch i trafi się jakaś broń, to na pewno dziurką to sobie ją podniesiemy. No ale na razie ta broń idzie do rozmontowania i musimy pomyśleć nad trzema pozostałymi rozmontowaniami. To może być problem, więc zaczniemy sobie od koła i zobaczymy, co tutaj dostaniemy. Kamień, exp, kamień, kamień, drewno, jest jeżyna, jest goldzik. No tutaj surki akurat są spoko, bo troszkę nam tych surek ubywa mimo wszystko poprzez budowę ciągłą kopalni klejnotów. Jakąś potkę też dostaniemy. Na szczęście to od razu tam wyrzućmy, bo tutaj no już niedługo będzie problem z tymi surkami, jeśli chodzi o drewno, bo budujemy kopalnię klejnotów na poziom trzydziesty szósty. Tak się zastanawiam, czy po prostu dojdziemy sobie tą kopalnią klejnotów do pięćdziesiątki <clears throat> i potem polecimy sobie może w skarbiec.
Czy wcześniej może będzie trzeba coś tutaj podziałać? <clears throat> Też myślę, czy by tutaj może tych boków nie podnieść do maksa, żeby sobie zrobić osiągnięcie. No bo to osiągnięcie też kiedyś trzeba będzie zrobić. No może po prostu nie będziemy ulepszać jeszcze murku, ale tutaj na przykład wieżę magów, wieżę gildię łuczników, kuźnię by przydałoby się też podnieść. Więc tutaj jeszcze jest sporo do roboty. No te eko trzeba by było też podnieść z dziewięć dziewięć na dwadzieścia dwadzieścia. Może na dziesięć dziesięć też sobie podniosę, żeby być bardziej atrakcyjnym, no bo też nie zawsze tutaj już te osoby chcą mnie chętnie atakować. No ale na razie mamy surki, więc się nie przejmujemy. Czekamy na kopalnię pięćdziesiątkę. Więc tutaj na spokojnie możemy sobie kogoś zaatakować na ręce. Nie mam łatwych przeciwników tutaj. No i dokładnie wiedziałem, że możemy przegrać. No ale zobaczymy, jak to będzie. Tutaj nam brakuje jeszcze niecałych dwustu punktów wytrzymałości i sobie wrócimy do siłki. A teraz zobaczmy, jak to wygląda to w pupilach. Lila Ryś sto dziewięćdziesiąt pięć i dzisiaj mrok. Gdyby się udało wygrać wszystkie walki, to by było coś, bo byśmy już mieli pewność, że Lila Rysia sobie do dwusetki dokarmimy. No ale to będzie raczej ciężkie. Oko sobie dokarmimy na trzy no i mamy sto siedemdziesiąt cztery. Lisek, tylko jedno karmienie na razie. Lipa. Tutaj skarabara na sto dziewięćdziesiąt i ryba na sto osiemdziesiąt. Powolutku to idzie do przodu i to jest najważniejsze. dwadzieścia jeden milionów z plakatu. To jest naprawdę fajny wynik. My tu bijemy siedmiogłową hydrę, więc to nie jest jakiś wyczyn wielki, ale ona nam tutaj jeszcze daje bardzo, bardzo dużo. E, chyba jeden procent tylko zabrałem, trochę słabo. <clears throat> Myślałem, że będzie lepiej. Widzę, że Protex też ma czterysta pięćdziesiąty ósmy poziom, ale on tutaj bije lochy, e, więc ciężko będzie go dogonić. Brakuje nam do niego czterysta baniek, ale zobaczymy, jak powiedzie. No ten mrok. Mrok na mrok. Może pójdziemy ziemią. Próbujemy tą ziemię. Kurde. No i marzenia pękły jak bańka mydlana niestety o tym, że Lila Ryś dzisiaj będzie pewny, będzie miał pewną dwusetkę, może tak. Ale może tutaj jeszcze coś dostaniemy, więc na spokojnie idziemy sobie do Awencji i tutaj sobie będziemy wybierać misję pod expa. Bo taki mam plan, że w weekendy expa będę sobie tutaj expił i starał się wyfarmić jak najwięcej tego, co możemy tutaj dostać dobrego.
Mamy kolejne rozmontowanko. dziesięć za sześć to nie jest jakaś rewelacja, ale weźmiemy. E, tutaj wolałbym dostawać właśnie takie krótsze misje za milion siedemset, powiedzmy milion osiemset, to proszę, dwójka, e, dwa, dwa sto, też piękna. Oby więcej takich, naprawdę bardzo proszę, oby więcej. Mm, dobra, dziesięć za siedem, siedemset to jest ok. Ledwo co możemy mieć lepsze, więc to była spoko misja. Tutaj są typowo misje pod golda, niestety, więc troszkę nasz, nas gra skarciła, ale mimo to daje nam fajną misję, jedenaście milionów za siódemkę i dostaliśmy jeszcze jeżynę. Czyli tą jeżynę, którą przegraliśmy, odzyskaliśmy, więc to jest na pewno spoko. Dobra, tutaj nic nie dostaliśmy, piątka, siódemka, myślę, że siódemkę za pięć czterysta możemy sobie przygarnąć. Dwójka za dwa, bardzo chętnie. E, Tutaj powiedzmy, że tą piątkę za trzy i pół możemy sobie przygarnąć. Dobra, tutaj dwójka, bo są słabe misje. I tak powolutku nam się to kręci na tej postaci. No może powiecie, że to błąd, że ja sobie tutaj idę w expa teraz, że tracę trochę statystyk. No może i tak, może i tak, ale powiem wam szczerze, że ja tu celuję po prostu, żeby osiągnąć ten pięćsetny poziom w dość szybkim tempie i żeby ten pięćsetny poziom osiągnąć powiedzmy gdzieś jako dziesiąta osoba na serwerze. Więc to będzie na pewno duży wyczyn dla mnie, jeśli to się uda. No i po cichu na to liczę. No zobaczmy, zobaczmy jak to wygląda w tym momencie, jeśli chodzi o poziomy. My mamy czterysta pięćdziesiąty ósmy, najwyższy cztery osiem jeden, potem jest cztery siedem jeden Netratox, później mamy czterysta siedemdziesiąty, dwa, trzy, to już jest pięć osób. Potem sześćdziesiąty dziewiąty, dwa to jest siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, sześćdziesiąty ósmy, dziesięć. No i te osoby będzie ciężko na pewno dogonić. dziesięć. Ja bym był może jedenastym, który ma szansę na pięćsetkę, ale pamiętajcie, że ja trzymam lochy, więc tutaj jeszcze parę leveli mam w zapasie. Więc jeśli tutaj przyfarmimy trochę więcej expa przez te eventy, to jest duża szansa, że ich poprzeganiamy. No, na ten moment z tego, co tam sobie liczyłem, gdzie mamy słabe pachołki, naprawdę mamy słabe pachołki, gdzie my powinniśmy mieć też lepszą broń, gdzie nie mamy całego legendarnego setu, no to mm, widzicie, że jeszcze nie widzicie, ale mamy tych poziomów osiem zachomikowanych w lochach, więc to by nam dało pięćset trzy, czterysta sześćdziesiąty szósty poziom w tym momencie. Ale jeśli to odpalimy później i będziemy mieć lepsze E Q, to tych lochów pokonamy więcej, więc tych poziomów też więcej uda nam się wbić. Więc tutaj myślę, że spokojnie te dziesięć lochów, dziesięć poziomów, może jedenaście poziomów uda nam się na spokojnie tych lochów wbić. Więc na spokojnie do celu i oby nam się to dało. Tutaj weźmiemy sobie tą dyszkę. Też chętnie. Powiedzmy, że tutaj dwójkę na reset misji. No ten reset powiedzmy, że się w miarę udał. Idziemy sobie dalej. Także tutaj no nie wiem, ile dokładnie tych leveli mogę dostać, jeśli bym przeklikał to, co inni mają przeklikane. Ale myślę, że dość sporo. Myślę, że nawet koło trzynastu poziomów jestem w stanie wyciągnąć z tego wszystkiego. Więc powiedzmy, że te trzynaście poziomów, co by nam to dało? Dałoby nam to czterysta siedemdziesiąty pierwszy poziom na ten moment. Więc byłbym graczem powiedzmy trzy, jeśli chodzi o poziom. Bo statystyki to wiadomo, że są jakie są, nie są zbyt rewelacyjne. Powolutku je później będziemy na pięćset nadrabiać. Więc tak sobie to zadecydowałem. Możecie napisać, co wy o tym sądzicie. Czy to jest dobry patent. No bo mimo wszystko będzie tak ciężko się wbić do tego top dziesięć pięćsetnym poziomem, bo znając życie, przegapię moment, kiedy oni będą wbijać pięćsetki, a my dopiero sobie wbijemy ją później. Bo na przykład będę w pracy albo coś. No tak też się może zdarzyć, ale liczę mimo wszystko po cichutku, że tutaj będziemy dość blisko tej czołówki i nam się to uda po prostu. Piątka.
No niektóre te misje takie, takie, takie sobie. O, piątka za sześć to jest spoko, czerwona. Bardzo dziękuję za czerwoną misję. Oby więcej, oby więcej, poproszę. Tutaj nie ma nic ciekawego. Tutaj dwójka za milion sto. Piątka za trzy trzysta czy dwójka za milion osiemset. Chyba łatwe do rozwiązania pytanie. Tym bardziej, że dało nam ostatnie rozbudowanie. Tutaj sobie wezmę tą cytryną. Teraz liczymy, że to jest ostatni pasek. Także musimy tutaj coś wykombinować, żeby nie trafić samych piątek tutaj, bo to będzie lipa. Jest dwójka, jest piątka za pięć czterysta. Myślę, że możemy sobie zaryzykować. Dwójkę za pięć milionów musimy dostać. dwa sześćset, trzy, no nie dostaliśmy, ale to też jest fajna misja. Powiedzmy, że się opłacało. <clears throat> Na pewno zyskaliśmy trochę więcej golda. Tutaj sobie machniemy. Tom, dwójka, nie, piątkę sobie weźmiemy. Tu liczymy na jakąś piątkę może. Jest piąteczka. Stop, stop, stop. dwa miliony. Czyli tu trzy sześćset znowu potrzebujemy z dwójki. dwa i pół, cztery czterysta. No to to się opłacało w stu procentach. Spoko. Udało się. Możemy sobie ustawić wartę na dziesięć godzin. Troszkę mniej tych statystyk wbijamy, ale wydaje mi się, że to wyjdzie nam i tak na plus, bo zbliżamy się tym poziomem do tych najlepszych i powolutku tak sobie to będzie robić. Więc spoko, to mamy ogarnięte. Możemy sobie mniej więcej porównać się z osobami z naszej gildii na podobnym poziomie, więc powiedzmy spróbujmy Protexa zobaczyć. Podstawki dwadzieścia trzy powiedzmy, tu szesnaście, to mamy siedem tysięcy. Straty, on tu ma trzy siedemset, a my mamy jedenaście dwieście. No to mamy troszkę przewagi nad nim, jeśli chodzi o statystyki. On tu też wydał trochę w boki, my tego nie zrobiliśmy, ale to nic, to nic. Tu nam się z bokami nigdzie nie śpieszy. Szczęścia to mam chyba trochę więcej. Nie, on ma więcej, a ja mam tutaj po prostu chyba z itemów troszkę więcej tego szczęścia. Zobaczmy jeszcze Kinga. Zobaczmy jeszcze Kinga, bo on tutaj też ma bardzo podobny poziom do mnie. Gdzie on tutaj jest? Jest.
No i on tutaj też miał porównywalne statystyki do mnie, więc zobaczmy, jedenaście i pół, to tu mamy trzysta stat przewagi, powiedzmy trzysta pięćdziesiąt, a tu mamy tysiąc pięćset, no to tysiąc osiemset stat przewagi mamy nad Kingiem, więc to też jest fajny wynik, mam nadzieję. Troszkę tutaj go od, odgoniliśmy, przegoniliśmy, no bo z tego co pamiętam, to jeszcze tak gdzieś na czterysta trzydziestym poziomie to mieliśmy te statystyki trochę gorsze od niego. Więc to mamy spoko. Możemy sobie kogoś tutaj jeszcze zaatakować, spróbować tę rozwiadowcę. No tym, tym razem się udało. O dziwo, że się udało z nim wygrać. I idziemy chyba na hazardzistę. Co byśmy chcieli dostać u hazardzisty? No tych klepsydr tutaj nie mamy za dużo. Klepsydry. Czy ja chcę te dusze? No chyba nie. Za małe value jest na duszę, żeby to wygrywać tutaj u, u hazardzisty. dziesięć klepsydr. Spoko, przynajmniej zagramy za darmo. Dobra, spróbujmy w to złoto pójść. Tutaj jeszcze tego złota za dużo nie dostajemy. Tych trzech kostek. No ale gdyby się trafiło cztery albo pięć, no to już by coś z tego było. Czy ja chcę to drewno? A spróbujmy. Spróbujmy to drewno. Tak pewnie jak zwykle nic nie wygramy. No bo to jest podstawowa zasada naszego hazardzisty, że nawet jeśli dostaniemy dwie kostki, to i tak nic nie wygramy. dziesięć klepsydr, wow. Teraz, nie no, weźmiemy to drewno, żeby spróbować wygrać, no bo mimo wszystko tego drewna mamy dość mało już. No i co my mamy tu wziąć? Dobra, weźmy ten kamień. I tak nie wygramy. Dobra, więc to mamy ogarnięte. Hazardzista, jak zwykle troll. Nic nie dał wygrać, chyba tylko dwadzieścia klepsydr, yy, więc słabo. Zobaczmy, czy my mamy to wszystko zrobione. Plakat zrobiony, aura wrzucona, hazardzista ograny, tutaj zrobione, tutaj nic do zrobienia, rozmontowania chyba zrobione, tak. Tutaj wszystko sprzedane do wiedźmy, co mogliśmy. Tutaj walka pupili za dwie minuty. Właściwie to za trzy lochy nie atakujemy. Tutaj odebrane. E, tutaj, kurczę, jeszcze troszkę nam brakuje do odebrania maksa. I czy ja chcę czekać na to? Brakuje nam, się nie mylę, stu sześćdziesięciu tysięcy złota. Więc może poczekamy. Nie wiem, ile się to będzie zbierać, no chyba dość długo. Ale może do końca odcinka się uda.
Pupil zaatakowany. Możemy sobie zobaczyć, jak wygląda sytuacja w rankingach, bo dawno tutaj nie odwiedzałem rankingów, więc zaraz sobie omówimy, co tutaj się dzieje. Mamy piętnaste miejsce, ale to wiadomo, że teraz jesteśmy dość nisko, ale później być może gdzieś tam wyżej awansujemy. W gildiach jesteśmy na miejscu trzecim na razie. Jaki mamy? Mamy średni czterysta dwudziesty piąty. A zobaczmy, jak tam Die Hard czterysta trzydziesty pierwszy i czterysta trzydziesty piąty Elysium. No więc z nimi będzie na razie dość ciężko rywalizować, ale już na ten czterysta pierwszy, więc to już jest przepaść. To już jest przepaść, więc tylko te trzy gildie liczą się w walce o czołowe pozycje. Ważne, że to my jesteśmy trzecim, a nie ktoś inny. W twierdzach też nie atakuje już od bardzo dawna jedenaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt dziewięć krwi, co daje mi osiemset sześćdziesiąte siódme miejsce. W pupilach wpadłem na dziesiąte miejsce. Wczoraj byłem drugi, więc tutaj jest jeszcze naprawdę fajna zabawa w tych pupilkach. No a w podziemiach pięćdziesiąte piąte miejsce, ale tutaj też na razie wiecie, że nie skupiam się na rankingu podziemi, no bo cały czas staram się trzymać te dusze, żeby budować kopalnię. Jak już będziemy mieć taki moment, że nie będę potrzebował pełnego magazynu dusz, będzie ten traktor mógł pracować, to wtedy na pewno troszkę tych miejsc w rankingu podziemi sobie nadrobimy. Tak myślę i tak czuję. No tutaj jeszcze zdecydowanie dużo nam brakuje. Chyba na odcinku się uda nam zrobić, a chciałem sobie zrobić jeszcze z wami podziemia, no ale niestety nie zrobimy raczej, bo musimy teraz zaatakować In Your Face'a. On ma dość mocny ten mrok. On już pewnie karmi toperza, więc zaatakujmy go światełkiem i co się dzieje. Siorb pięćdziesiąt, ok. To dalej Kiciur sześćdziesiąt cztery, to może toperza jeszcze nie mieć. Dokładnie, toperza jeszcze nie ma, ale Lidarysia już ma na dwusetce. To też mu da jakiś chyba bonusik do stat, jeśli chodzi o statko. Mm, ale Mumifar sto dziewięćdziesiąt jeden, o, to ciekawe.
To pewnie teraz mumifarka sobie karmi. No i zobaczmy tą końcówkę walki. Heraldon. A i szkoda, że go nie zabił. Ale dobra, nie dostał kryta. Jest ok. Tutaj krytyk i raczej bez problemu. Dziękuję. Cztery pozycje do góry. Jest kolejna Jerzyna, sto dziewięćdziesiąty siódmy poziom. I trzy walki jeszcze przed nami, więc nadal jest szansa, że będziemy mieli tego Lilarysia jutro na dwusetce. Także trzymajcie kciuki, żeby tak było, bo ja bardzo na to liczę. Że będziemy mieć tego Lilarysia dwieście i już będziemy kupić na toperku. Mm, więc dobra, to mamy, to mamy, wszystko chyba mamy. Mieliśmy do zrobienia. No tutaj się chyba nie doczekamy, jeszcze sto tysięcy nam brakuje, więc to jest dość długo. Myślę, że jeszcze z dwie trzy minuty byśmy potrzebowali. A czy ja mam coś tutaj do opowiadania jeszcze, żeby tutaj Was zachęcić do obejrzenia do końca tego odcinka? No ciężko, ciężko, wszystko tutaj. Mamy też dzisiaj chyba szóstego listopada, więc dokładnie za miesiąc będzie osiągnięcie do zdobycia. A mianowicie, yy, zaraz Wam pokażę, które. Oczywiście na tej postaci je mam, ale, mm, ale na zabójcy jeszcze go nie mam i trzeba będzie to zdobyć. Yy, Święty Mikołaj już niedługo, już za miesiąc, więc tutaj trzeba będzie sobie przypilnować, żeby zdjąć buty do ekwipunku tego szóstego grudnia. Już przypominam powolutku, że za miesiąc będziemy mogli zrobić osiągnięcie, kto tam go jeszcze nie mia-, nie ma, więc zachęcam o pamiętaniu. Jeszcze oczywiście będę to przypominał. No zobaczmy w ogóle, jak my tutaj stoimy z tymi osiągnięciami. No to, to na pewno jeszcze nie zrobimy, nie ma szans. To też nie ma szans. No to wiadomo, jak zrobimy kopalnię pięćdziesiątkę, to pewnie sobie zaczniemy to robić. Lokiego, nordyckich bogów cień też jeszcze nie pokonamy. Tutaj mistrz górnictwa się robi powolutku, już sześćdziesiąt pięć na sto i oby tak nam szło dalej. No to byśmy być może lepszymi pachołkami już zrobili. To jeszcze nie, to też jeszcze nie. Tutaj mamy zrobione. Esteros, myślę, że z lepszymi pachołkami też byśmy już zrobili. Hmm, hrabia, wszystkie budynki do piętnastego, no to po kopalni pięćdziesiąt i skarbcu pięćdziesiąt, czterdzieści pięć myślę, że będziemy robić. Króla, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, czy będziemy go robić od razu. A tutaj już wszystko praktycznie mamy, oprócz tego pięćsetnego poziomu, więc ten pięćsetny poziom też już, bo mam nadzieję, że zdobędziemy. Zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja z tymi naszymi mm, przedmiotami legendarnymi, bo teraz w grudniu też na święta będzie legendarny dungeon. Oczywiście to nie będzie ten, to też nie będzie ten, chociaż tutaj będziemy mieć jakieś kolejne trzy itemy. Tutaj to chyba był ten i tutaj mamy mało tych przedmiotów. Tutaj jeśli uda nam się coś zgarnąć, to będę mega szczęśliwy. No bo tutaj już legendarne łupy, jak je znaleźć, trochę lepiej poszło, bo broń udało nam się trafić, więc troszkę tej strony udało nam się zapełnić. Ale tutaj i tak nam brakuje bardzo, bardzo dużo. Jedynie co, no to tutaj na tym ostatnim, przedostatnim właściwie już legendarnym dungeonie udało nam się zdobyć wszystko. No i zobaczymy, czy teraz nam się uda zdobyć wszystko. To jest też bardzo, bardzo ciekawe. No jeszcze brakuje nam czterdzieści trzy tysiące golda, a ja już tu kompletnie nie mam nic do powiedzenia. Za trzydzieści sekund mamy arenę, więc możemy się zastanowić, kogo my sobie tutaj zaatakujemy. Trzech wojowników z osiedla nam się trafiło. No i myślę, że tego Soulframe'a sobie zaatakujemy za chwilę, bo wydaje się najbardziej litościwym graczem dla nas. Zaraz zobaczymy, czy to nam się uda zrobić. Mm, dobra, lecimy po kolejną wygraną. Mamy więcej zdrowia, mamy więcej siły, tylko mamy mniejsze boki, ale to raczej nam nie będzie tutaj niczym przeszkadzać, bo to jest walka wojownika na wojownika. Potrzebujemy jedynie tutaj troszkę więcej bloków niż on. No na razie krytyki nas niosą, ale i tak porównywalnie z życiem stoimy. Tutaj naprawdę jeden blok może zadecydować. Rzadko oglądam walki na arenie wojownika, ale jak się teraz trafiło, to możemy sobie obejrzeć calutką. Nawet fajnie poszło. No i co no? Jeszcze trochę, jeszcze trochę. No to z ciekawości możemy sobie zaatakować górę Olimp. Mam nadzieję, że nie padnie, bo tutaj jakieś procenty na nią są, ale mam nadzieję, że jeszcze nie padnie. Specjalnie nie ulepszałem jeszcze rękawic naszym pachołkom, ani broni na krytyka, żeby tutaj mieć troszkę gorsze szanse. Bo jeśli to pokonamy, to ja będę troszkę zły, ale raczej szans na to nie ma, więc tutaj na spokojnie pooglądamy, co się dzieje. To jest mag, więc nawet kunie nie będziemy musieli przewijać. Tak dość sporo już zrobiliśmy w tej walce, powiem wam szczerze. Więc tutaj już powoli wygląda to na, na to, że niedługo będziemy się zbierać do pokonania tych syren.
Ej, ej, ej. Jeszcze jak założymy wszystkie czary na pachołki, ulepszymy sobie itemy im, nasze itemy ulepszymy, wymienimy, może jakieś nowe klejnoty nam wpadną, bo na razie też beryli ostatnio nie uświadczam, a też przydałoby się tutaj jakieś e, itemki powymieniać, te klejnoty też przydałoby się, no zobaczcie, nieulepszonymi mm, itemami u pachołków, e, bez czarów, już śpiewające syreny schodzą ponad połowę. Więc tutaj wydaje mi się, że to już tylko kwestia czasu i w tym czasie akurat mamy kopalnię złota połowę, więc możemy sobie In Your Face'a na spokojnie zaatakować już pięć razy spokój i odebrać dwadzieścia trzy złota. Także to mamy. Możemy sobie jeszcze te trzy statystyki dać tutaj. No i dziękuję Wam bardzo, że wytrzymaliście ze mną do końca. Napiszcie, czy wytrzymaliście właściwie, bo pewnie mało kto już dotrzymał. A ja się już z Wami żegnam, także trzymajcie się cieplutko, miłej niedzieli i na razie.